Czy to nasza Bej?
天蔵、お前！
Wo!
Ej, no i brzydko. To już nie chcę.
Sam wybierałeś. Deal with it.
Mówiła, że nie lubi wulgarnych, a sama jest wulgarna?
No to pisz.
No to jak to tak?
あ、アキ ラじゃないよ。
Przepraszam bardzo.
自 分 が何したか分かってんのか？
Zmieniła się w trzy D. Huch!
これ、お前がやったんだろ。
Huch.
みんな倒れてるじゃないか。あ、なんか気持ちよさそうな顔して。
Kek.
まあな。
Przepiłowała go.
あまりの出来事に飛び出すのが遅れちまった。
Kto wie, ten wie. To będą żarty słowne, nic jej.
Okej.
学園女子の守護神と呼ばれるこの私の前で、学園の秩序を乱すとは、ただで済むと思ってないよな。
O. Coś ty wybrał.
Nie wiem. Wyglądała na fajną.
ほう、じゃあ行ってみな。
Profound. No.
O, jakie pytanie.
そのわけとやらを。早く。
To ma wpływ na powodzenie, że tak powiem.
E... O kurczę, trudne.
<laughs>
Dawaj trzecie.
Czemu się przewróciły?
Let's go. Mhm.
<laughs> Okej.
Trójkę, pani.
O, chyba nie, to nie był dobry.
Chyba nietrafione. No trudno.
Chyba nie.
お、お前、それ言い訳になってないぞ。
Jaka niemiła. To już mi się już nie podoba.
すげえ怖いんだけど。
Trzeba ją zniszczyć. Wybuchnij ją.
<laughs> Już nie mogę.
Destroy.
O! See you, my...
お前、あんま真面目じゃないけど、変態じゃないと思ってたんだよ。
Ej no. To nie tak.
Nie tak miało być.
Dobra, trudno. Później się wyjaśni najwyżej.
ときめき？メロメロ？
Ej no, on robi to coraz gorzej.
お前、私の こと をからかってんの？
To tak nie powinno być.
お、ま、え、か、モテるか！
Hmm.
Excuse me, princess.
嘘つくな！
<laughs> P S. Dobra, nie fajnie. Chwyt.
<laughs> いい度胸だ、天蔵。
Ej no. Nabija się.
Nabija się z ciebie.
その話を私の前でするなん
Chamstwo.
Z
てな。
Trzeba ją zniszczyć.
ciebie.
だが、お前のそれは勇気とは言わないぞ。
Zastrzel ją. Destruction.
Ona jest miss.
お前程度が感じ る ほどの殺気が出ちゃってるってことさ。
To ją niby misuje.
な、お前に向けて出してるからな。
Dobra, dobra.
Będziemy się bili? No.
Eee.
Choose wisely.
Wiemy. Pomóż. No.
Nie wiem.
I tam tylko siedzisz i grasz. <laughs>
Nie wiem, czy chcesz patrzeć, mężczyźnić się, czy cmokać. Ja się znam tylko na lizaniu. <laughs>
Hmm.
Wybieraj. Choose it.
Boję się teraz. Daj pierwszy.
Pierwsze.
No to nie wiem, to sam wybierz.
O!
Wygrałem. Wygrałem grę, nie ma sprawy.
どこ指さしてんだよ。バカかよ。つかバカだろ。
Dobra, dam.
どうして見習いってわざわざつけるのですか？どうせ。
Czemu na nią nie działamy?
まあ、中には聞かない人もいますよ。
Temat.
天蔵様には無縁かもですが、この世界に女性はたくさんいますので。
お前、何一人でブツブツ言ってんの？
Sans.
Mm.
気持ち悪いやつだな。
Trudny, trudny punkt wyjścia, że tak powiem.
Dobra, dobra. Właśnie.
<laughs> A jeszcze mental conversation.
A ty nie pomagasz.
それ、死んでも治らない病気じ ゃねえだろうな。
Dammit!
Jeszcze przegrasz w grę.
ド ン 引きな上、哀れに思われてます
To jest nie do przegadania?
Ja nie wiem.
よ。いいのですか？
<laughs> Pity the fool.
ふふん。安心してください。こう見えても私、天使ですから。押し てもダメなら引いてみな。
Dobra, dobra.
モテモテオーラが効かないなら、効く状況にすればいいのです。
Bullet.
ハタコ、いきますよ。ドキドキフィールド展開だー。
Ha, teraz wybuchnie.
な、なんだ？
Mm, ale...
Tu, tu, tu. Chyba to już robiłeś.
Znaczy... Nie, to jest coś innego.
Okej.
Guardiansów trzeba wywalić, dobra?
Okej. Zniszcz.
Dobra, dobra.
A potem zniszcz ją.
ちんけな技使いやがって。
O kurczę, muzyczka się zmienia.
Demet.
Czekaj.
Go!
Eh, eh, eh.
Zniszcz ją. <laughs> Bakterie. <laughs> Nie myje się.
No, czekaj. Eno, eno.
A, szybko! Twarde te bestie.
Dobra. Dobra, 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 dobra.
Teraz destruction. Masz farty. No.
E.
Zniszcz bakterie.
そう来るんだ。面白いじゃねえか。
Alcasec Defensis. <laughs>
E, e. Eno.
No nie. Jak to?
Czy to jest plot armor?
Aha, chyba tak. Ej no, tak nie można. Nie wolno robić.
Nie wolno.
お前の力はこんなものか。
Demet.
Zniszcz ją. Zniszcz ją uczuciem. Ej. Nic nie osiągnęliśmy.
Bo się... <laughs> Jest tak źle.
Pipi ci wzrosło.
O, widzisz? Class celebrity.
Dużo pipi.
A lot of P P. Czekaj.
No, no.
Gdzie się tutaj dalej? Jeszcze iść dalej, no.
Kliknij kosmos.
なんと、ガーディアンが。
天蔵、お前さっきから何やってんだ。
Guardias.
それより反省してんのかよ。
Eee. Eee. Wybieraj.
Kurczę, trudne.
Choose your medicine.
No dobra, ostatnia trójka nie zadziałała i nie wygląda zbyt przekonująco. Czyli jeden albo dwa. Chociaż dwójka jest trochę taka, wiesz. Od kontekstu zależy, a tutaj kontekst bywa różny. Dobra, dawaj jeden.
Jedynka, tak?
Wszystko jedno.
Are you sure jedynkę?
Nie, dlatego ją kliknij. <laughs> Number one. Wygrałem! Proszę bardzo.
O.
うーん。
Tak to się robi.
Mm.
わかった。ああ、お前が軟弱な男だってのがな。
Mm.
Ej no, chamstwo.
Damn.
この私がお前のそのねじくれてぐにゃんぐにゃんになった根性を叩き直してやる。
<laughs> Coś, coś się wybrał.
い いか、プールに来い。
Nie wiem, nie pomagałeś.
まずは特訓だ。返事は？
Miało być fajnie, wcale nie jest fajnie. <laughs>
Mm.
ふん。
I co, wygranko?
う
<laughs>
Dobry komentarz w sumie.
No tak to.
う、は、はい。
O nie, teraz będzie memlać.
ガーディアンとは、
Nie,
O nie, nie mogę przestać na to patrzeć.
その人の 心 が作っ た守護するようなものと思ってください。
ale fajnie.
Jakby chociaż na boki trochę ruszała tą swoją paszczą, to może jeszcze, ale tak to memle.
ア キラさん は強靭な精神力でガーディアンを作り、モテオーラを弾き飛ばしてい るのだと思います。
Patrz na fabułę.
Przy edytowaniu podłóż jej jakiś popcorn, niech sobie coś zje, bo normalnie tak... Może tak głodna jest.
慌てない慌てない。落ち着いて落ち着いてです。
<laughs> Nie wytrzymam.
ガーディアンを打ち破るために、天蔵様は男を 磨き、アキ ラさんの精神力 を上回
Help. O, teraz nie jest wiele lepiej, ale trochę lepiej.
A, szerzej, widzisz, umie.
るモテ オーラを手に入れればいいのです。という
Tempo się zmieniło nawet.
Przecież teraz też galaretka się porusza.
わけで、アキラさんを彼女にす るために、天蔵様は精進あるのみです。
Czekaj, bo gubię fabułę.
さあ、高みへと向かいましょ
Oj, fabuła gdzieś już została, tam leży. I odpoczywa.
Training.
Ojej. Dawaj dalej.
う。はい、その通りです。頑張りましょう。
Do akcji się przenieśmy.
死んでも頑張りましょうね。
Będzie scena basenowa?
Eee, o, jesteśmy atletyczni, to dobrze. Chyba dobrze.
No.
Jak mamy być ten... E,
Potężny.
jakim tam... Kurde, ile tego pipi mamy?
Nie wiem. Weź przyspiesz to pipi, bo nie mogę cię.
Nie wiem, czy się da. Dobra.
ど うや ら最悪の 相性のようです。
Wszystko się da. Ranga F. Ej no, jest nieźle.
Klikam. O.
Retry. Next.
Next.
Let's go.
Chciałem się nowa mówić. <laughs>
<laughs> Nie, jakbyś kliknął od nowa. To było słabe.
Let's head to the full.
はい、天蔵様、頑張ってください。
Dobra.
なんとかって、曖昧で優柔不断そうな響きがしますよ。大丈夫ですか？
Tralala.
Fine, don't throw me.
はーい、わかってます。
Ma groove.
大丈夫です。
Groovy.
Peachy. O. Czekaj, to będzie chyba akcja. O.
Let's go action.
出発。
O, tam coś strzela. Eno!
Ej, szybko.
Eno! Kurde. A.
Właśnie, nie ociągaj się. Let's go.
Nie ciągam się. A.
Zabij tą zieloną.
Nie ma.
Dobra, strzelaj.
Czekaj. Uciekam mi z... O.
Szybko biegną. Klony.
Może siostry? Aha, dobra.
Dawaj tam po lewej jeszcze. Na dachu! Nie skacz.
Ała, dostałem.
No dostałeś z literki. Tam jakaś tu.
No, no.
Ej, no nie przybliżaj.
Szybciej strzelam.
Nie.
Wow.
Ale gorzej celuję.
O, widzisz, ciach.
No tam ucieka. Bardzo wolno. <laughs> Uciekła ci bardzo wolno. No nie, literkami strzela, uważaj.
E, e, e. Udało się.
O, no i że ci zwieje.
O, o samochody, czekaj.
W samochód strzelaj.
O.
Ciągnij. Dawaj z ulta ją. High noon.
Czekaj, czekaj, czekaj. O.
Ej, spin!
Wow.
Ła, przed Ła!
Wow. She's dead.
<laughs> Chyba umrzyła. Tak nie można.
Wow.
O nie, nie skakaj. Zaraz będziesz miał sto tysięcy P P.
Dobra, dobra. No. E no.
Nie, ja nie mogę. Ale nupcze.
Wow.
では、先を急ぎましょう。
<clears throat> I'm ready.
Dobra.
My body is ready. Gdzie moja
ゴーゴーゴー！
Eee,
I co? A!
proszę się ubrać.
No właśnie. A! Jest ich więcej. Ale ci literkami strzelają.
Trzeba szybciej. O, e no.
Ej, no nie trafiłeś, lol.
E, e, e.
Lol dwa.
Dobra, dobra jest, dobra jest. Może ulta użyć.
Nie no, jeszcze nie. Po co? Na takie leszcze? O, zniszcz ją.
A, to lubi. Tam.
Co tak celujesz? Do jednej?
No bo...
Strzelaj w nią tam. Nie się głupio patrzy.
Ale one szybciej giną, znaczy... Szybciej się... O, właśnie.
No i literkami cię zabiło, stary.
O, widzisz jak? O. O.
No nie wiem, jakoś mnie to nie przekonuje.
Jak trafię w ten...
Będziesz pływał?
No, tam gdzie piszę...
Stary koło ciebie, lol.
Tam gdzie piszę, to...
No i ominął. Chłopca omija.
Nic nie minąłem, siadała, ale właśnie.
Ja nie wiem. <laughs>
Wow. No, kurde. Szybko ją póki grałem.
Strzelaj. Drr. Masz ponad sto tysięcy P P.
O,
It's high noon. No faktycznie jednym strzałem. Mm.
O, tutaj. O, dzięki temu widzę, gdzie one są T T G S.
<laughs>
O?
To możesz strzelić? Nie.
Próbowałem, nie, chyba nie.
To wyglądało.
No tak zachęcająco.
Mm.
こんな格好 だ。
Wow.
Siom jesteś.
O.
Pocztówkę ci chciała dać. <laughs> Nie wierzę, też mieszkasz w tym mieście, <laughs> ale głupia.
<laughs>
見つけたわよ。
No, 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 no.
幸せです。
Po kolanach na basenie to chyba tak nie działa.
大サービスだぜ。
Nie mówiąc o tym, no na generatorze prądu jeszcze.
O, Tobi?
Świetny pomysł. Co tu robi generator w ogóle?
Eee, o, o, o.
O, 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 o.
見つけ たぞ。
E, no, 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 no,
Zniszcz ją.
特 別授業だ。
no, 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 no. O, jest. To jakaś nauczycielka chyba.
いいじゃないか。
Yeah.
Mogliśmy ją wziąć na ulta.
Jakiś dziwny ten basen ogólnie.
到着。
Chyba takich nie robią. I co już? Okej.
待ってたぞ、天蔵。あ
Dobra, dobrze.
Co to za device?
あ、これか？これは私の兄貴が考案したスペシャル部員開発装置だ。本当の使い方は泳いでる水泳部員を狙って鉄球を落とすだけなんだけど。
Iron... <laughs> Czekaj.
To chyba tak nie powinno być.
But why?
これが避けられるようになったら水中を意のままに移動できるようになるんだ。
The hell?
こんなの考えつく私の兄貴、すげえだろ。
Mamy super atletyczność.
す ご いです。
Nic tam nie jest straszne.
これでお前のふぬけた心身を鍛えてやる。
Agresywna jest.
えーとか言うな。
Dobra.
さっさとこいつを起動させるために必要な鍵をロッカールームまで取りに行け。
Co bierzemy? Don't want.
Dwójkę. Let's go.
Yeah! O!
Yeah.
よし、いい返事だ。
No wiem, był dźwięk. Nie musi mówić.
Proszę się nie podawać.
Mm.
O, czekaj, co tu się dzieje?
Bierzemy klucz. Duże te klucze.
O?
Bardziej jak łyżki wyglądają.
Kij.
<laughs>
鉄球っぽいキーホルダーがついているので、これかと思われます。そうですね。一生彼女なしの人生と天 秤に。
La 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 la.
Cicho no. Daj się, daj się wczuć.
Let's go. Ja już przeczytałem.
No weź.
<laughs> Ja to bym w ogóle już szaleńczo klikał pewnie.
鍵は？ん、サンキュー。じゃあ特訓の説 明をす
Sankia.
Thank you.
るぞ。
Mm.
私が木刀で鉄球を打ち飛ばす。
Iron Balls.
それをお前が避ける。それだけ
Iron
O.
だ。
Ball.
いいな。
Iron Balls.
Ale jak?
名付けて天蔵を立派な男にするための千本ノック
A. Co bierzemy?
Dawaj dwójkę.
U, pompujesz?
Pompujemy.
Wczułeś się.
だ。よし、いい目だ。
Teraz są już łatwiejsze odpowiedzi.
Please be gentle.
うん、ごたごたうるさい。そんなとこもこの特訓で直してやる。
Tralala.
Czekaj, bo ja nie wiem jak. Czekaj, o, o, o. Czekaj.
Endure.
Steal your... Czekaj, no, no, from...
Pewnie masz w kulki strzelać.
Shoot the iron.
Tylko nie celuj, bo wtedy będziesz lama.
The balls come in three sizes. Take more shots.
Balls.
Okay, you need to, no, special action, czy a bunch of balls.
My boy. Patrz to.
Aha, czyli w kulki strzelać.
No mówiłem.
No, po co spoilujesz, no? Wiem, że szybko czytasz.
よし、徹底的に鍛え直してやる
O kurde.
Let's go.
からな。
Ciekawe, czy się już przebrałem.
Nie, nie. O kurczę.
Temy!
W łeb dostał. A.
Temy, jak...
No, dostał w ryjec.
Nie no.
Yeah.
No no.
<laughs>
始まったばかりでなんだそれ
Ała.
Ała.
は。気合い入れろ。よし、まとめていくよ。
<laughs>
ほらほらほら
O nie.
No, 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 no.
Szybciej.
To tak działa?
Polecą w swoją
Okej, dobra.
Babam.
No no.
Chłopca oberwał.
No, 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 no. Te kaczu kaczuchy są, te kaczuchy, te kaczuchy są najgorsze.
To jest zabawne te twoje gry. Kauczuki.
ほらほら、まだ半
Boing.
O, o.
分だ。よし、まとめていくよ。
Let's go.
Skurcz mam.
ほらほらほら。
It's high noon.
A?
Yeah.
O. O.
Tak się gra. Teraz jest jakby zabawnie.
Dobra, dobra. Czułem się?
ラストスパート、気合い入れていけ。
No właśnie, już nie jest zabawnie. <laughs>
よし、まとめていくよ。
Wszystkie naraz.
ほらほらほら。
To już było, ulta puszczę.
Wow, wow, wow.
To potem będzie wyciągał tych ultów. By the way.
To nasza następna misja będzie.
Pewnie usuń ten. Yy, uszkodzą też posadzkę. Dno.
A, a.
Dyno. Dino.
Aha.
そこまで。お前にしてはまあまあだな。
Ale nie perfekt. Eee.
Jeszcze raz.
Nie.
<laughs>
Czekaj, bo muszę sobie odstrzelić rękę.
A mi krzesło skrzypi.
O. Dalej proszę. Czy to jest enter, czy coś?
Let's go.
Dobra, jest, idzie, dobra. <clears throat> <laughs>
Heheha, dawaj.
E? He. Tak chcesz heheha?
Hehe.
O.
A, no przecież lamą była.
Hehe.
だから、なんだよ。
<laughs>
Ej no.
ま、特訓を耐え抜いたのはいいけど。
O.
ダメだ。やっぱダメだ。気に入らない。
Może moje spodnie, bo byłem w wodzie teraz.
健 三がモテるなんて、やっ ぱありえない。
No właśnie.
おかしい。
Chociaż pewnie nie dała się przebrać.
そ、それは。
O! O co?
Aha.
だから、女の子をいじめるなっての。
Hmm, teraz trzeba pomyśleć.
I'd never. Nie wiem. Nie wiem.
Hmm.
Decyduj.
Kurczę. Jedynka jest na pewno bezpieczna. Dwójka to taka, eh. A trzecia by pasowała do jej natury. Bo zwykle tak jest. Taki trope.
Hmm.
Aczkolwiek wybierz jedynkę, bo to chyba zawsze dobra odpowiedź, nie wiem.
Dobra, sprawdźmy. O.
No, chyba jeden jest zawsze dobry.
勘違いじゃない。
Dobra, dobra. O, wziąłem fizykę.
O!
もう、もう、う、う るさいうるさい。
Zaraz wybuchnie.
しゃべるな、バカ。
Dobra, dobra.
あたしは、お前みたいな軟弱な男を見てると、イライラするんだよ。
Zdziel ją póki można. Da, da, da.
Baka!
I teleportowała się.
O.
Trrr.
バカってに連発で言われてしまいましたね、バカって。
<clears throat>
というか、特訓をクリアしたのに。
Trainee.
No.
Let's go.
はい、その意気です。
No. Czy coś tam się podniesie w ogóle?
Inteligencja taka sama.
Musielibyśmy chyba więcej tych tych robić. Eee, ultów.
Ekstazów.
Mm. Znaczy nie pipi nam będzie.
Dobra, przewiń te pipi, bo tam
Da się przybrać pipi.
少 し相 性 が悪いようですね。
O, udało się, dobra.
頑張って ください。
Ranga E, już trochę lepiej.
Niekompatybilny.
Dobra, dobra.